W dzisiejszym odcinku skraftujemy podstawowy surowiec do stworzenia wszystkich maszyn. Nauczymy się, jak wytwarzać zasilanie, no i miażdżyć rzeczy prasą mechaniczną. Znajdziemy skarb Jacka z Karaibów. Zapraszam do odcinka Create Perfect World. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, tak. Podjąłem decyzję. Po bardzo długim czasie już wam to postanowiłem, że zagram w Minecraft na modach. Tak, tak. No to bardzo serdecznie witam na świecie. Patrzcie, jakiego skina mam. Bo jeszcze wy nie wiecie, ale coś dla was szykuję fajnego. I to jest związane z pewnym serwerem. A dokładniej rzecz, o której mówię, to będzie specjal na pięćset subów. No bo już jesteśmy bardzo blisko tego, za co wam bardzo serdecznie dziękuję za wasze poświęcenie i tak dalej. Dziękuję wam za wszystkie subskrypcje, a teraz prze-, w-, przepraszam wam za przerwę, no i przechodzimy do filmu. I może stąd będę coś nagrał. O, sprawdź, co ze mną chodzi. No właśnie. Em, tak. Jestem już na świeciutku. Roześmię się. U, fajny spawnik, bo w ogóle nic nie zobaczyłem. Co to jest? A. Alex Mobs. Patrzcie. Tutaj mamy taką zakładkę z questami. O, widzicie? Patrzcie na to. To są różne części questów. Na przykład tutaj zakładka Create. Backpack, Drivers, Workbench. Na pewno to nas będzie obchodziło. To sobie podbierajmy to, co możemy. Patrzcie, tutaj sobie podbierajmy sobie te questy. Okej, odebrałem. A tutaj od razu też. Kurde, bo zaraz mi też zabieram. Może zabierzmy się od zebrania jakiegoś podstawowych itemów. Tutaj kolejny questik sobie zrobiliśmy. I to jest w zakładce Base Game. No i widzicie, tutaj są takie różne questy. Obtain any log. Ja zazwyczaj zabieram sobie cherry, bo cherry ym, po prostu zbiorę je. Bo spójrzcie sobie na mapkę. Ok, kobla wykopaliśmy, skraftujmy sobie piec i kamienne tools. Pyk, robię drugi kilof. Pyk, gotowy. Patrzcie, modów. Nie wiem, jak tutaj się usuwa mody ani nic. Ale patrzcie, co tutaj jest za fajna funkcja. Możemy sobie odpalić Ofricama. Możemy sobie obejrzeć całą tą górę. Pyk. O, koper chętnie zbiorę, przyda nam się.
Tam widzę pierwszy zombie. A normalnie, tutaj nic nie ma. Mucha. Albo to komar. Ale wieloryby, patrzcie na to, jakie ładne. Wow. Ale pływają. Kurde, głupi komar. A kysz. Płyniemy? Tylko trzeba trochę uważać na te wieloryby, żeby nie płynąłem. Bo jeszcze z nimi nigdy nie miałem takiego kontaktu bliskiego. Ale raczej nie są przeciw. Tam widzę konie. Aby chciałem jakieś żarcie mieć, bo na razie to u mnie bida z żarciem. Tak będę. O nie! Ty do mnie nie podchodź, szopie, ja ciebie znam. Podejdziesz, zabierzesz jedzenie, uciekniesz, no i już mi go nie oddasz. Tak to z tobą jest. I zakładam, że w tym lesie coś będzie. Pójdźmy tam. Co to są? Wioska! Ja pomyliłem prawie wioskę z lasem. Ale patrzcie, chyba się tutaj osiedlimy. Co o tym myślicie? Pierwsza lepsza wioska, całkiem ładne miejsce na bazę. Patrzcie, mamy tutaj ładną polankę. To jest chyba domek kowala. Tak, to jest domek kowala. Wow, co w domku kowala było? Patrzcie na to. Będziemy mogli od razu zacząć przygodę z trochę większym przytupem, bo będziemy mieli od razu ym, mogli zdobyć sobie te, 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 jak to się nazywało? Mm. Od razu będziemy mogli zdobyć Zinzora, bo Zinzor jedynie może wykopać tym kilofem. O czym ty sobie, Bruno, myślisz? Chyba nie myślisz, że będziesz zaraz zabijać te wielkie wieloryby, które są pięć razy większe niż ty. Lepiej zabij ryby, mówię tobie, lepiej zabij ryby. Hmm. O, są ryby, no to chyba z, z rybki będę dzisiaj jadł. Celownik, teraz na mnie będą źli gard-, gardiani. Chowam się do chaty. Bajo. Wkładamy teraz moje tutaj dorsza. No i przy okazji mamy jedzonko. Pyk. Przepalmy sobie resztę jedzonka. Pyk. Pyk. Teraz już nie będę przynajmniej głodował. I tak, pierwszą rzeczą, którą by się chciał zająć na tych modach... O, w ogóle patrzcie na to, ile żarełko teraz mam, oho! Wsadzę do niego koper. I pierwszą rzeczą, którą... No i patrzcie, mam fajny pomysł, tak żeby na pewno nic mi się nie stało. Ja by chciałem sobie to sobie skraftować, bo to jest przydatne. To, że kraftuje się z samej wełny, to ja chyba muszę iść w podróż. To jest jedyna opcja aktualnie. I tak zróbmy. Jak to znajdę, no to was poinformuję. Okej, patrzcie, widzę chatę, na tym tutaj chyba jest shipwreck. Bo tak to wygląda, patrzcie na to. O, widzicie?
Dobrze, tutaj sobie rozkopmy i poszukajmy może jakiejś skrzynki, czy nic nie będzie. Jezus Maria, kto to tak pozakopywał? Nie wiem, kto był architektem tego tak składu, dosłownie nie zaprojektował go, gdyby się rozbili. Tutaj pewnie zakładali, że się nigdy nie rozbiją. Jest! Dobrze pamiętałem. Pokażę. Inventory isn't generated yet. O. Okej. Smithing armor trimy. Dobra, dobra, dobra. Mamy, mamy, mamy. Może popłyniemy do skarbu. A to, to najpewniej jest rzeka, co nie? Wystarczy, popłynę tą rzeką ym, do końca i tam gdzieś po prawej powinien być skarb. Patrzcie, co znalazłem! Co to jest? To jest złoże zincku, cynku, ale nie widzę jakby reszty. Pyk, pyk, dobra, nieważne, ważne, że jest cynk. To wygląda jak ten blok. To jest ten blok. Pyk, patrzcie na to! El Clasificado. Heart of the Sea. O kurde. Wypływaj. Dobra, wsiadaj tutaj. Pyk. Mapki już nie potrzebuję. Płyniemy sobie tutaj. I zabieramy sobie moje dorszyki. Ok. Pyk. Złoto biorę, może się przydać, kto wie. A teraz szybko na górę, na górę, na górę. Okej. Znaleźliśmy skarb Jacka z Karaibów. Mhm. Ale się oddaliliśmy od bazy. No kawał drogi to ja mam do powrotu. Czy mogę dopłynąć do domu? I chyba tak zrobię. I my się będziemy widzieć, jeżeli coś znajdę, albo już dopłynę do domu. Tutaj, tutaj, czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja tutaj dobrze widzę shipwreck? Shipwreck, shipwreck. Co, co, co to jest? No zapiszę sobie kordy i kiedy indziej tutaj przyjdę, bo teraz nie mam jakoś ochoty i płynę dalej. Daleko stąd dom, ja w sercu mam go, powrócę, czekaj na mnie tam. Wiedziałem, że dopłynę. Całkiem szybko poszło naprawdę. Port. E, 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 panie wieśniaku, to mój dom. Tutaj nie ma wejścia. Hmm.
Skraftujmy sobie skrzynka.
E, tak, Bruno, na pewno skrzynka, a nie skrzynkę? Jesteś pewien? Zastanów się jeszcze raz i ty jeszcze raz powiedz.
Pyk. I na razie tutaj po prostu wszystko wrzućmy, żeby miałem miejsce trochę w E Q, bo na razie w ogóle nie mam.
Co mówiłem? Miałeś powiedzieć skrzynka, nie posłuchałeś się mnie. Jest taki dziwny.
Teraz tak. To idzie tutaj, to idzie tutaj, to idzie tutaj, to idzie tutaj, pyk. Ja tam bardzo się cieszę z dzisiejszej podróży. Prześpimy się. I tak nastanie dzień drugi. Pogoda za oknem perfekcyjna. A naszym dzisiejszym zadaniem będzie zdobycie pewnej rzeczy. Jesteśmy w Create. Naszym dzisiejszym celem będzie zacząć nasz dział od Andesite Alloa. Andesite Alloy bardzo łatwo się kraftuje albo z cynku, albo z Irona Nuggeta, ale ja chyba będę chciał wybrać tą drugą opcję, czyli że raczej z Irona, chyba że cynk dla mnie będzie bardziej opłacalny, bo to jest czasem różnie. Pod wodą może takie coś. Właśnie andezyt chyba może występować pod wodą, nie? Trudno mi stwierdzić, bo... O, jest andezyt, no właśnie, widzicie? O tym mówiłem. Chwila, a z łódki czasem nie mogę wykopać? Ej, z łódki mogę, patrz na to. Aha! Ale przemyślałem. Dobra, tutaj tak chyba jeszcze tam złapię kątem odpowiednim podłapę. Patrzcie na to! Złożę andezytu za free obok mojego domu. Pyk, pyk, nawet do cave'a nie musiałem się wysilać schodzić. Gdzie, kurde, gdzie mój andezyt? Tutaj. Szybko, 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 do góry, do góry, do góry. Dobra, co ciekawe, bardzo szybko nam to poszło. I patrzcie teraz, skraftuje się tak andezyt alloy. Potrzebujemy iron nuggety, układamy je w takiej formacji, andezyt alloy w takiej formacji, z tego nam andezyty w takiej formacji, z tego nam powstanie andezyt alloy, czyli że wstęp do działu create, bez którego nic by nie powstało. Rozumiecie takie coś, że takie coś nam pozwoli robić takie te wszystkie mechanizmy? To będą shafty, andesite casingi. I żeby w ogóle zaczęliśmy naszą przygodę, będą nam potrzebne mechanical pressy. Blok irona będziemy potrzebować. Całe szczęście mam wystarczająco mate- materiałów, to znaczy surowców. Przekraftowujemy sobie i teraz patrzcie, idziemy sobie do lasu. No w sumie takiego, klikamy na niego. Pyk. I teraz coś nam się zamieniło się w Andesite Alloy. I teraz z tego patrzcie, dostaliśmy achievement The Andesite Age. Zbierzmy sobie to, bo bez tego żadne maszyny nam też się nie stworzą. Oczywiście Andesite Alloy jest ważniejsze, ale to też jest ważne. Pyk, pyk, pyk.
I teraz patrzcie na to. Skoro już mamy pierwszą rzecz za sobą, musimy skraftować shafta. Jak się kraftuje shafta? Bardzo prosto. Tak. I teraz co mi ten shaft da? Na razie nic. Bo muszę mieć jeszcze z tego cogwheela zrobić. A żeby zrobić cogwheela, potrzebuję drewno. I z drewna mogę je połączyć z shaftem. Powstaje cogwheel. I teraz patrzcie na to. Pierwszym itemem na tym świecie, pierwszą maszyną, jaką skraftujemy, jest Mechanical Press. Chyba coś źle zrobiłem. No tak, miało być, Jezus Maria, myli mi się. Mechanical Mixer ma tego cogwheela. A wiecie czemu? Bo potrzebuję jeszcze depota. Andesite Alloy i Andesite Casing. Depot postawiony. Pyk. No i bardzo proszę. Pyk, pyk. No i co my z tym możemy zrobić? No aktualnie to nic.
Czy tobie czasem wąski sufit na łeb się nie spadł?
Bo nie mam czym to coś... U, fajna niespodzianka, Block of Iron. Przyda nam się.
A to co innego.
Biorę. Jako moje pierwsze zasilanie, chociaż nie jest zbyt wydajne, ale sprawia standardy początkowego gracza. I zabarykadowujemy tutaj sobie to, tak, tak. Następnie kładziemy tutaj sobie, najlepiej sobie tutaj gdzieś water wheela. Tutaj to podkopujemy w taki sposób. Kładziemy water wheela. Pyk. I teraz robimy tak. O, widzicie? I teraz zaczęło już nam jakikolwiek energię wytwarzać.
Say what?
I depota. I teraz patrzcie na to. Teraz się zadzieje się zaraz magia. I to pokażę wam, jak działa prasa. Kładziemy żelazo. I no może trochę słabe jest to zasilanie, ale patrz, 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 patrz. Bum! Walnęło. Powstało. I teraz możemy sobie odebrać sobie Iron Sheeta naszego. Czyli początek nowej ery, dzięki której wszystko będziemy mogli zautomatyzować. Oczywiście Andesite też jest podstawą. Hmm, doktorek Bruno. No co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że będzie więcej filmów. Ten, wam, ten może wam się spodoba. Muszę go jeszcze zmontować. Najpewniej go dostaniecie dwunastego już w niedzielę. No to do zobaczenia. Ja to nagrywam dziesiątego. Ja byłem Brunixon dwa. No i się żegnam. Dobranoc. Albo jak jesteście rano, dobrego dnia. Zależy, o której to oglądacie. Do widzenia. Bajo.